Jak sobie radzisz?
No jakoś tam radzę, raz lepiej, raz gorzej.
A jak dzieci?
No tęsknią.
Tak jak ja. Mogę mieć do ciebie prośbę? Pożyczyłabyś mi osiemset złotych? Oddam ci z procentem, tylko po prostu na razie nie mam, a potrzebuję
Nie no, przestań, z jakim procentem, ale... Na, na kiedy potrzebujesz?
jak najszybciej.
osiemset. Co ty robisz?
tysiąc pięćset. To są alimenty za ten miesiąc. Podpisz mi proszę, że, że otrzymałaś, dobra? To, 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 to.
A to no może ty, może ty mi podpisz, że ode mnie pożyczyłeś.
Dobrze, podpiszę ci. Podpiszę, że będzie wszystko okej.
Sześćdziesiąt czterdzieści.
Co pan w ogóle tutaj robi? Nie ma mowy, ja chyba panu wyraźnie powiedziałam, że nie będę z panem rozmawiać.
Okej?